Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Hyundai'a SantaFE, auto z dwa tysiące szóstego roku. Jest to silnik benzynowy wyposażony w instalację gazową. Jak widać wizualnie auto w dobrym stanie. E, technicznie również jedzie prawidłowo. E, są wyczuwalne nierówne obroty silnika na biegu jałowym, także autko troszeczkę faluje na obrotach. Byłoby to na pewno do sprawdzenia. E, tak jak wspominałem, lakier bardzo ładny, ciekawe orurowanie, wnętrze również zadbane, jasne wnętrze, e, instalacja gazowa. E, jeżeli chodzi o opony, to obecnie założone opony letnie. E, samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany kropka p l Auto Detailing Poznań, także serdecznie zapraszamy do sprawdzenia ich oferty. Zapraszamy również do dokładnego zapoznania się z tym ogłoszeniem. Wszystkie aspekty wyposażenia będą opisane w treści. Pamiętajcie, że skupujemy oraz sprzedajemy samochody osobowe oraz dostawcze na terenie całej Polski, także serdecznie zapraszamy do sprawdzenia oferty. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.
W MOTO Home skupujemy samochody i motocykle każdej marki. Nowe, używane, poleasingowe, w dobrym stanie i uszkodzone. Gwarantujemy bezpłatną wycenę online, inspekcję pojazdu i płatność od ręki. Sprawdź na moto myślnik home kropka p l.